Mega drama Zbigniewa Bońka z Robertem Lewandowskim, a wszystko poszło o szkolenie młodzieży. No właśnie, co na ten temat sądzi Robert Lewandowski, co na ten temat sądzi Zbigniew Boniek, który praktycznie odbija piłeczkę, wbija szpilkę lewemu, mega drama, mewa, mega kłótnia, można powiedzieć niczym Boxdel, że poddymienie w polskiej piłce. No właśnie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Mega poddymienie, jeśli chodzi o Zbigniewa Bońka, a wszystko posuwa praktycznie Roberta Lewandowskiego. Znaczy wiadomo, Zbigniew Boniek zawsze musi po prostu wtrącić swoje trzy grosze, zawsze musi praktycznie mieć swoje zdanie na dany temat. Natomiast tak, wszystko zaczęło się od pytania do Roberta Lewandowskiego na konferencji prasowej dotyczącej szkolenia polskich piłkarzy, szkolenia młodzieży. No i tutaj Robert się wypowiedział dosyć krytycznie, ale nie aż tak, nie wydaje mi się, że aż tak praktycznie krytycznie. I na to zareagował alergicznie Zbigniew Boniek. Zaraz przedstawię wam, co mówiła jedna strona, co mówiła druga, kto ma rację praktycznie w tym konflikcie. No więc zacznijmy od tego, że Robert Lewandowski powiedział w ten sposób na konferencji prasowej. Nie oszukujmy się, nie da się mówić o szkoleniu w Polsce jak o czymś przyszłościowym. To nie funkcjonuje tak, nie jest tak. Szkolenie według długoletniej wizji nie idzie zbyt dobrze, nie przynosi oczekiwanych efektów i nie mówię tu o efektach ubocznych od czasu do czasu. Mówię o procesie. Nie mamy czegoś takiego, że polska myśl szkoleniowa wprowadza co roku dwóch, trzech zawodników z odpowiednią jakością do pierwszej kadry czy drużyn młodzieżowych. Na temat szkolenia w Polsce wypowiadam się od kilku lat i zdania nie zmieniłem. Do dzisiaj nie dostrzegam takich zmian, po których mógłbym powiedzieć, o, widzę światełko w tunelu. Tak powiedział Robert Lewandowski bardzo krytycznie na temat szkolenia polskich piłkarzy, ale mi się wydaje, że to nie są jakieś takie po prostu straszne słowa, bo jest to praktycznie potwierdzenie faktu, tak? Gdybyśmy mieli rzeczywiście dwóch, trzech jakościowo bardzo dobrych piłkarzy, którzy każdego roku by pukali do tej pierwszej reprezentacji, to byśmy mogli powiedzieć, no mega super, mamy szkolenie na wysokim poziomie w Polsce, a tak nie jest. Więc Robert Lewandowski powiedział to, co praktycznie funkcjonuje w Polsce od lat, tak? E, u nas się dużo nie zmieniło pod tym względem mentalnie i tak dalej. Może kluby mają większe budżety, ale dalej po prostu to stoi w miejscu, e, więc tutaj jeszcze wiele praktycznie zmian, tak, jeśli chodzi o tą kwestię. No i na całą tą wypowiedź zareagował alergicznie były prezes P Z P N-u Zbigniew Boniek, który nie pozostał, nie pozostał praktycznie dłużny i powiedział w ten sposób. Robert nic nie wie na temat szkolenia w Polsce w ostatnich ośmiu do dziesięciu latach, bo, gra, bo go w Polsce nie ma. Z tego, co słyszałem, to bardzo pozytywnie wypowiadał się o młodych piłkarzach, którzy się pojawili na kadrze. Zawsze można dyskutować. Ja zadam pytanie, jak to możliwe, że najlepszym napastnikiem w Niemczech jest Robert Lewandowski? Proszę mi wymienić nazwisko najlepszego niemieckiego napastnika, który jest wśród najlepszych dziesięciu piłkarzy w Europie.
Tak powiedział tutaj Zbigniew Boniek, e, tak na kanale Romana Kołtonia Prawda Futbolu na YouTubie. E, tak właśnie tutaj zareagował bardzo alergicznie Zbigniew Boniek właśnie na te słowa Roberta Lewandowskiego. Znaczy ja powiem tak, prawda jest taka, że oczywiście Robert Lewandowski ma rację e, i to, że pojawi się po prostu jeden rodzynek, jeden piłkarz raz na jakiś czas, to jakby wyjątek nie, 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 nie przesądza o regule. Reguła zupełnie jest inna. Często się mówi, no ale krytykujecie polską ligę, polską ekstraklasę. Oczywiście, ale ja na przykład nigdy nie podważam kwestii ekstraklasy, ona jest bardzo ważna, szanuję ją i tak dalej. Natomiast to jest tak naprawdę kwestia tego, żeby po prostu ten poziom był wyższy, żeby ten poziom szkolenia i tak dalej był lepszy. Natomiast wszyscy mówią, no tak, ale z jakiej ligi wywodzi się Robert Lewandowski? Z ekstraklasy, tak? A więc krytykujecie, a to z naszej ligi jest najlepszy piłkarz na świecie obecnie. No tak, ale on wyjechał z tej ligi i on cały czas się praktycznie uczy, zrobił nieprawdopodobny przeskok i to była tytaniczna jego ciężka praktycznie praca, ale inna sprawa, że on wszedł na ten wysoki poziom w momencie, kiedy praktycznie wyjechał za granicę. No to nie wiem, to tak samo jak powiedzieć na przykład, że ktoś w Polsce żyje, pracuje, ledwo po prostu wiąże koniec z końcem od pierwszego do pierwszego, wyjechał do Stanów Zjednoczonych, tam się dorobił potężnych pieniędzy, tak, przysłowiowe zaczął od pucy buta do milionera, no i mówi, no ale on został milionerem w Stanach Zjednoczonych, ale gdzie przecież zaczynał? W Polsce zaczynał, tutaj mieszkał, pracował, tu się nauczył języka, nauczył się po prostu chodzić, mówić, tak, nauczył się na przykład, nie wiem, jakiegoś zawodu, który potem wykorzystał na, na przykład jakiś informatyczny za granicą. Jest taki chyba nawet miliarder, tak, który ma polskie korzenie na świecie i w, mieszka w Stanach Zjednoczonych. No i można powiedzieć, no tak, ale wszystkiego tych podstaw to się nauczył w Polsce. No tak, ale to nauczył się do pewnego momentu. Tak samo jakby po prostu dziękować po prostu przedszkolance przedszkola, w przedszkolu, tak, że ona ma wpływ na przykład na karierę jakiegoś zawodnika, nie wiem, na Roberta Lewandowskiego, bo w przedszkolu po prostu tak było leżakowanie, bo było odpowiednie jedzenie i dzięki temu, że miał po prostu fajny rozwój jako przedszkolak, to potem to wpłynęło na jego rozwój jako karierę, karierę piłkarską zawodową, tak, że to miało wpływ na jego rozwój mentalny i tak dalej. No to jest absurdalna dla mnie teza. Jedna sprawa to jest oczywiście szkolenie w Polsce, poziom, tak, szkolenia, a druga sprawa to jest tytaniczna praca, którą musi wykonać zawodnik. Tylko nie każdy zawodnik ma tyle szczęścia, ma tyle umiejętności, samozaparcia, dążenia praktycznie do celu, żeby dorównać do tego najwyższego poziomu i też konstrukcja drużyny musi być odpowiednia, bo zobaczmy sobie, praktycznie Krzysztof Piątek miał identyczną przebieg kariery jak Robert Lewandowski. I właśnie on zdecydował się na to, na co nie zdecydował się Robert Lewandowski, a więc poszedł do Genui, to gdzie miał praktycznie iść Robert Lewandowski. Robert Lewandowski nawet oglądał boiska we Włoszech, ostatecznie podjął decyzję, że będzie grał w Borussii Dortmund i to była decyzja, która praktycznie moim zdaniem w dużym stopniu ratowała jego karierę, bo ta kariera pewnie by pikowała, bo byłaby taką sinusoidą jak w przypadku Krzysztofa Piątka. Mi się wydaje, że Krzysztof Piątek by był zupełnie w innym miejscu kariery, gdyby od razu poszedł do Bundesligi, co było akurat błędem dla niego, może finansowo było okej, tak, i dla Cracovii i tak dalej, bo super, ale błędem dla niego pod kątem jego kariery, że ona po prostu tak pikuje, że to, to mógł zacząć właśnie od Bundesligi poukładanej, fajnej drużyny pójść na przykład na jakieś przetarcie do słabszej drużyny w Bundeslidze, a potem awansować, tak, na przykład, nie wiem, do, do Hoffenheim mógł po prostu pójść grać, czy innej drużyny gdzieś w środku tabeli, na tamten czas na przykład, i później, gdyby się tam się dobrze zaprezentował, to by przeskok-, przeskoczył na przykład do drużyny w pierwszej piątce, do jakiejś czołówki. Tak? No a tak nie, nie było. Więc tutaj zupełnie inna, inna sytuacja. Oczywiście ja y, nie podważam kwestii ekstraklasy, bo uważam, że to jest po prostu głupota też, jak na przykład ludzie krytykują mocno i tak dalej. Natomiast Robert Lewandowski powiedział się na temat jakby pewnego po prostu mechanizmu dotyczącego szkolenia, że to szkolenie się w dużym stopniu nie zmienia, tak, że dalej po prostu ono kuleje. Tylko u nas dalej jest po prostu problem jakby kwestia finansowa i też yy, no, klub, jeżeli nawet po prostu pojawia się zawodnik, który ma osiemnaście dziewiętnaście lat, klub chce na nim zarobić dobre pieniądze po cztery, pięć czy sześć milionów euro. Zawodnik nogami przebiera, bo wie, że za granicą będzie mógł liczyć na bardzo dobre pieniądze. Co z tego, że spali się za granicą, skoro zarobi do, bardzo dobre pieniądze. Praktycznie, tak? Ja pamiętam, jak Kapustka wyjeżdżał z Polski, wyjeżdżał do Ligi Angielskiej, to on w wieku dwudziestu lat zarabiał pięć milionów złotych. No to był po prostu kosmiczny przekos-, przeskok finansowy. I nikt mi nie powie, że on będzie tutaj zostanie w Ekstraklasie, bo podniesie swój poziom, bo jeszcze po prostu pojedzie w późniejszym wieku. Jak ma taką propozycję finansową, to ciężko ją odrzucić. Pamiętam, jak Arek Milik po prostu wyjeżdżał z Górnika, gdzie zarabiał siedem tysięcy miesięcznie, pojechał praktycznie do Bayeru Leverkusen, zarabiał trzysta tysięcy, ale miesięcznie, tak, a więc milion dolarów rocznie. Kosmiczne praktycznie pieniądze, więc żaden klub nie utrzyma dzisiaj zawodnika, perełki takiej, tak, no oczywiście Lech stara się po prostu to robić i do-, dosyć dobrze im to wychodzi, natomiast no jest to bardzo ciężkie i kwestia praktycznie tego, że trudno jest przeskoczyć później do tego poziomu, to trwa wiele czasu, nam się wydaje, że to jest takie pro-, proste. Ja nie lubię tego, jak na przykład dziennikarze piszą, że kolejny dzień w biurze Roberta Lewandowskiego, Robert Lewandowski maszyna, tak, bo to jest ciężka, tytaniczna praca. Natomiast Robert powiedział w ten sposób: szkolenie według długoletniej wizji nie idzie zbyt dobrze, nie przynosi oczekiwanych efektów i nie mówię tu o efektach ubocznych od czasu do czasu. Mówię o procesie, nie mamy czegoś takiego, że polska myśl szkoleniowa wprowadza co roku dwóch, trzech zawodników z odpowiednią jakością do pierwszej kadry czy drużyn młodzieżowych. Na temat szkolenia w Polsce wypowiadam się od kilku lat i zdania nie zmieniłem. Do dzisiaj nie dostrzegam takich zmian, po których mógłbym powiedzieć: o, widzę światełko w tunelu. Ja jeszcze powiem po prostu, że Schweinsteiger jest idealnym takim przykładem modelowym, wzorcowym, no zawodnik, który zakończył karierę piłkarską, ale on praktycznie wszedł przez te wszystkie U, tak, U szesnaście, osiemnaście i tak dalej, wszystkie te reprezentacje, szczeble. Grał też po prostu tak w mocnych drużynach i w Bayernie i tak dalej. Natomiast no w Polsce to zupełnie inaczej wygląda, bo często ta kariera jest taka szarpana, tak, ktoś gdzieś po prostu ma, ma talent, umiejętności, bo u nas to jest tak, musi się od razu zaprezentować, mieć od razu talent, tak często gdzieś w mediach, nowy Messi gdzieś tam po prostu na świecie, tak, w Chinach urodził się nowy Messi, ma talent i tak dalej. Talent to jedno, najważniejsza jest kwestia praktycznie, jeśli chodzi o tytaniczną pracę, tak, trzeba systematycznie pracować, rozwijać się. To, że ktoś ma talent, to jest po prostu jedna sprawa, potem są też inne czynniki, odpowiednie decyzje, wybory i jeszcze kwestia szczęścia, kontuzji, tak.
No to tak samo jak ja na przykład. Ja mam na kanale praktycznie trzy tysiące filmów, jeśli chodzi o piłkę nożną, a mam wyświetleń tyle, co kot napłakał. Mam po dwadzieścia czy po trzydzieści wyświetleń, a niektóre osoby mają praktycznie sto filmów na, na, na kanale, ale pojawiają się w różnych mediach i mają dziesiątki tysięcy wyświetleń. Czy to oznacza, że ja po prostu jestem gorszy, tak, jeśli o dziennikarzy po prostu sportowych? Może jestem gorszy, tak, no, ale tu to jest kwestia praktycznie popularności, czyli tamte kanały są po prostu bardziej popularne, bo te osoby pojawiają się w różnych mediach, a nie dlatego, że po prostu ludzie oglądają, bo chcieli się dowiedzieć jakiejś konkretnej wiedzy, tak? No to wiecie, no na takiej zasadzie jakby dzisiaj po prostu jakiś piosenkarz założył kanał na YouTubie na temat piłki nożnej, to też miałby widownię, bo jest po prostu popularną osobą. No właśnie, i tak samo w przypadku właśnie piłki nożnej. Trzeba stawiać na tych ludzi, którzy rzeczywiście chcą się rozwijać, chcą pracować, chcą po prostu iść do przodu, bez względu na tym, na jakim poziomie są dzisiaj tu i teraz, tak? A u nas wszystko jest podyktowane kwestią finansową, obliczenie, tak, ten zawodnik przyniesie klubowi tyle i tyle, a może po prostu ten niedoceniany zawodnik przyniesie większe pieniądze klubowi, kiedy się stworzy warunki, możliwości. To wszystko na dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć!